Sponsorem odcinka jest Hellcase kropka com, stronka, na której możecie otwierać skrzynki i dropić niesamowite skiny. Wpisując kod matheo dostaniecie darmowy balans, natomiast z kodem matheo jeden trzy trzy siedem plus piętnaście procent więcej do depozytu. I możecie go wpisać nawet jeśli użyliście wcześniej innego kodu. Jest dostępnych wiele metod płatności, między innymi kryptowaluty czy skiny do C S G O. Link do stronki znajdziecie w opisie, serdecznie zapraszam.
Bardzo ważną pozycję do tego, aby odwrócić rolę tej rundy. Psycho jeszcze zdążył w międzyczasie także zyskać jedno trafienie. Mamy wyrównanie trzech na trzech. Nadal jest defuse kit w wyposażeniu białego. białego. MARKOŚ walczy się w tej chwili na drabince, ale przegrywa ten pojedynek. Demku także pokonał swego przeciwnika pod starym gniazdem. Już przerotowuje Killer. No, widzimy, że po poprzedniej rundzie nie jest taki pewny tej rotacji. No, ale jest trafienie na koncie terrorystów, ale Nawrot bardzo ważny frag, ponieważ bomba spada pod jego nogi. Gdyby jeszcze podniósł kałacha, to byłaby zupełnie inna sytuacja. Killer po raz drugi. W końcu podnosi Kałasznikowa. Sensei nie daje rady, Nawrot! Fantastyczne trafienia! Killer także zabity, piętnaście sekund do końca rundy. Sergis już podchodzi pod zielony tramwajowy, e, przepraszam, pod zielony wagon, ale zobaczmy, jaki to sobie Nawrot, Nawrot! Hat-trick! No ale Killer już e, wyczekuje wejścia terrorystów na bombsite, który on właściwie kryje. Minuta piętnaście, cały czas wstrzymują się terroryści. W końcu też Sensei ginie biały. Będzie miał bardzo łatwe zadanie wykończenia swojego rywala. Killer z kolejnym trafieniem, Killer po raz drugi, Killer po raz trzeci! Sprzedane! Minuta jeszcze do końca. Demku zdołał przed końcem rundy ustrzelić Markosia. No i ta rotacja była przyspieszona. Nawrot idealnie przeskanował teraz tego smoka i Sergis już pożegnał się z życiem. Sytuacja pięć na cztery, czterdzieści sekund do końca rundy. Snajper drużyny terrorystów cały czas um, niestety jest zablokowany w tej odnodze. Oj, w tym momencie Kejsi odwróca, jednak nie, ponieważ był w stanie mimo wszystko wyeliminować drugiego swojego przeciwnika. No i tak dwa fragi wpadają na konto Keja. Nawrot jeszcze dokłada kolejne zabójstwo. No i Sensei, jak od początku rundy stał w odnodze, tak niczym James do samego końca właśnie w tym miejscu został. dwadzieścia sekund do końca rundy. Pytanie tylko, czy uda mu się jeszcze zachować A W P do końca rundy. Jest już ustawiony na zielonym wagonie. Znalazł pod swoim celownikiem Markosia. Znalazł także Senseja, jego rywal. Nawrot jednak spokojnie nie zamierza podejmować walki. Jest po, ta lepsza po stronie Crazy. Kej ustawiony od starego B S-owego Killer już przed bombsite'em. Spodziewa się tutaj ustawionego Sergiza i wygrywa pojedynek strzelecki. Kej teraz ma przed sobą jednak snajpera. Sensei nie spodziewał się, nawet nie oddał strzału. Sytuacja dwóch na jednego. Znowu faworyzowana dla Aves. czterdzieści pięć sekund do końca rundy. Demku odwraca się w tym momencie. Kej jednak pierwszej połowy Sensei zrezygnował z A, a W P całkowicie MARKOŚ, co to było? Co to się dzieje? MARKOŚ po raz czwarty, co? Nie mam pojęcia, jak on był w stanie tak to zrobić. To wygląda ta sytuacja niczym u Happy'ego. Wow! Ponieważ to teraz AVEZ ma za zadanie atakować bombsite, no ale AVEZ nie czeka, oni od razu atakują. Tym razem od nogę i Killer i Kay z dwoma trafieniami. Sergis jednak wcześniej zdołał wyeliminować Markosia. Dorzucony Smoke, Psycho szuka tego samego szczęścia, które wykorzystał już MARKOŚ chyba na całą mapę. No i nie, nie powtórzy się chyba taka sytuacja przez, nie wiem, myślę, że nawet miesiące. Ale e, zobaczmy, Killer teraz wychylił pewnie przez Smoke'a, Biały jeszcze pomoże, ale to Nawrot zabiera Białemu sprzed nosa tego fraga, no i Sensi jeden versus trzy, jeszcze ustawiony na bombsite A, ale nie daje rady. Killer! Jednak biały ustawiony przed odnogą. A Kej wychyla pewnie Zelki i już zdobywa otwierające trafienie. Zobaczmy, jeszcze Kej po raz kolejny. Kej chyba leci po kolejne etapy. Kej po raz trzeci. Rozpędzała się nam ta maszyna. Hat-trick na jego koncie, Sensei nieco obity, ale biały teraz popędził na odnogę. Bardzo ładna głowa w wykonaniu białego. No i Toxic, ostatni żywy antyterrorysta. Raczej nie będzie miał czego zbierać, tylko Deagle, a może aż Eagle w jego rękach. Tylko, jak się okazało, z Galina. No ale to Toxic otwiera nam tym razem rundę numer osiemnaście. Dorzucony granat, oj, to może być śmiercionośny dla któregoś z terrorystów. Zobaczmy, Toxic no agresywnie, teraz jednak pierwsze trafienie pewnego konto po raz kolejny Toxic, co to było? E, fantastyczne zagranie ze strony Toxica, z pewnością tego terroryści się nie spodziewali. No i to udało się. Będzie to powodem do tego, aby AVEZ wygrywało kolejne rundy. Demku jednak z pierwszym trafieniem, czwórka pozostałych terrorystów wychodzi od, od nogi. Sergis jest jednak na to przygotowany, Sergis po raz trzeci, Sergis po raz czwarty. Minuta pięć do końca rundy. Sensei już podchodzi. MARKOŚ w złym momencie przestał się wcelować w tamtą pozycję, ale MARKOŚ teraz odpowiedział bardzo ważnym trafieniem. Poczuł się pewnie, wychylił na Senseja, nie bał się go, mimo że przegrał wiele pojedynków e, snajperskich z nim, no to tak teraz wychylił się na pewniaka. MARKOŚ, zobaczmy po raz kolejny, biały także dokłada pięć groszy od siebie i to nagle nam się robi trzech na dwóch. Biały nie zauważył swojego rywala, ale jednak nie przeszkodziło mu to w zyskaniu trafienia i MARKOŚ po raz trzeci w tej rundzie. Obił go mocniej niż Psycho swoją bronią, e, ale zobaczmy, białe, pierwsze trafienie, biały po raz kolejny, no niczym za czasów e, Virtus Pro jeszcze w Katowicach, bardzo dwa ważne trafienia. E, jeszcze zauważył swojego przeciwnika pod celownikiem, ale jednak snajper drużyny Crazy e, był w stanie e, pokonać swojego przeciwnika czterech na trzech i od razu zobaczmy, że Crazy wycofuje. To prawdopodobnie bombsite jest otwarty, ale jednak Kej nie daje rady. czterech na trzech, Demku mocno pobijany się spali jednak!
Ależ to było blisko, żeby udało się zdobyć jedno trafienie. Szybko wychyla jednak teraz MARKOŚ, zauważył swojego rywala. Zresztą zobaczmy, jak mocno pobijanego, ale od Eski jest cały czas ustawiony Sensei i trafił przeciwnika, który niósł bombę na swoich plecach. No i teraz od drabinki. Wóz albo przewóz, Sensei nie trafia, na blisko ustawiony Demku, ustawiony także Smoke, trzydzieści sekund do końca rundy, Biały trafia, Demku jest, zostaje wyeliminowany. Snajper drużyny antyterrorystów wystawiony na bombsite, trafia po raz kolejny i Psycho kończy nam rundę numer trzydzieści. To właśnie teraz może pokażą, na co ich stać, nie będą zdobywali swoje zabójstwa. Teraz na blisko Kylar przy tym smoku Psycho go nie zauważył, Demku tym bardziej. Zobaczmy, będzie miał bardzo ważną rolę Kylar teraz przechodzi przez tego smoka, pierwsze trafienie, no z zaskoczenia teraz zabija Psycho Sensei, jednak nie daje rady i Kylar już z dwoma trafieniami. No właśnie, to wychodzenie przez smoki najlepiej działa. Kylar po raz trzeci, ależ piękny flick, może jeszcze pójdzie po Ace'a, zobaczmy, ale to jednak biały zabiera tego Ace'a sprzed nosa, no i Sergis musi teraz uciekać. W ogromnych tarapatach antyterroryści. Podłożona bomba. No i jednak Sergis będzie podchodził. Pierwsze trafienie na jego koncie. Trójka przeciwników do przejścia, jednak Kylar zespół przez zespół Crazy, ale teraz Crazy Demku nie trafia, no i Nawrot to wykorzystuje. Sytuacja pięciu na czterech. Szybko będą chcieli e, podążyć śladem. Nawrot po raz kolejny! Tak się właśnie gra C S A. Pokazuje Nawrot swoim kolegom z drużyny. Kylar dokłada kolejne zabójstwo, ale Sergis ustawiony sprytnie za smokiem. E, słyszy kroki swoich rywali. E, ma nad głową Nawrota, ma nad głową także Keja. Kej wypuszcza bombę z rąk, ale Nawrot momentalnie nadrabia. No i sytuacja czterech na jednego. Toxic nie radzi sobie i dwie rundy z trzech wygranych po stronie atakującej. Pozwala sobie na naprawdę agresywne zagrywki i już D M Q podchodzi mu pod jego celownik, ale pamiętajmy, że biały ma tylko czterdzieści sześć punktów zdrowia. Musi trafić biały głowę. Zobaczmy, biały już zauważył swojego rywala. Biały czy D M Q? Jednak biały! Zobaczmy, on miał bombę! E, w tej chwili to biały ma bombę pod swoimi nogami. Już wcelowany jest snajper e, polskiej ekipy w drabinkowym, ale jakimś cudem nie trafił. Nieważne, ponieważ Kej nadrabia sytuację. No i jeszcze dodatkowo, no i wydawało mi się, że to Nawrot jednak zdobędzie trafienie, ale to Toxic okazał się lepszy. Obity teraz mocno Psycho. Kej znalazł go pod swoim celownikiem, przez wagon trafił w ostatnim momencie terrorysta i Kej po raz kolejny. No widzimy, że nieważne czy MARKOŚ czy Nawrot nie żyją, snajperki i tak cały czas działają. Przyjęcie tej, tego bombsite'u B przez Aves. Psycho ustawiony pod drzwiami. Otwo otworzyły się drzwi, Psycho wychyla, ale nie daje rady! Kylar z pierwszym trafieniem Nawrot po raz kolejny. Sergis jeszcze przed śmiercią zdołał wyeliminować jednego terrorysta, ale to byłoby na tyle. dwadzieścia pięć sekund do końca rundy.
To on ma A W P w swoich rękach, dorzucony flash, no i Sensei, o jeżeli on wychyli w odpowiednim momencie, no to właśnie to się stanie, będzie strzelał do nich jak do kaczek. Sensei po raz pierwszy, po raz drugi, cały czas czeka, ale Killer odpowiada również dwoma fragami, chociaż Sensei cały czas jest przy życiu. Sytuacja trzech na dwóch za sprawą Keja, ale snajper drużyny antyterrorystów cały czas jest przy życiu, czterdzieści pięć sekund do końca rundy, bombsite A jednak nie jest kompletnie kryty, jeszcze od kurnika gdzieś tam znajduje się Toxic, będzie ostatecznie podchodził od drzwi, Kej, odwróć się, okej, odwróć się, ale nie w tę stronę, do drzwi, proszę! Jednak zostaje wyeliminowany terrorysta, sytuacja dwóch na dwóch, trzydzieści sekund do końca rundy, bomba jednak zostaje podłożona. E, wyrzucony flash na bombsite A, Killer będzie czekał na swojego przeciwnika, Sensei! Ależ było blisko, mam zawał, Helena, jednak Sensei trafił, hat-trick na jego koncie, no i biały, sytuacja jeden na już jednego, Sensei jednak wygrywa tego clutcha. Z bombsite'u B, Toxic jednak jest tutaj ustawiony, schował się w odpowiednim momencie, wyrzucony flash, ale nie złapany jeszcze Toxic. Psycho z pierwszym trafieniem, Killer szybko odpowiada, sytuacja czterech na czterech, Sergis momentalnie rotuje, Killer z kolejnym zabójstwem, no widzimy, że tutaj się czuje jak ryba w wodzie Killer, ale bierze nóż nagle w ręce, a zobaczmy, czy przy, przy drzwiach był jeden z zawodników. Sensei nie trafia teraz Markosia, Markoś niestety zostaje zabity, Killer! Tu widzę, że Kay i pozostała kompania wybrali Digle i, i taki. Killer, co ciekawe, z U M P, dawno nie widziałem tej broni. O, Sensei strzela hedzika naszemu jedynemu kołasznikowi, ale Kay odpowiada. Sergis zabity, bomba podłożona kiedy? Kiedy, realizatorze? Gdzie ty byłeś? Przepraszam cię bardzo, ale Killer, ważne, że zdobywa kolejne zabójstwo. Killer po raz kolejny! Odpaliła się maszyna! No i Kay jeszcze ustawiony od rampy, będzie miał okazję do tego, aby wyjąć Senseia, ale ten się wycofuje od rampy, także ustawiony Psycho. Kay czy Psycho? Kay czy Psycho? Jednak Kay! No i sytuacja czterech na jednego. Sensei już wie, żeby wycofywać, no i to będzie wygrana runda przez Aves. Ale kiedy oni się tam znaleźli? Ja nie mam zielonego pojęcia, w ogóle nie było tego pokazanego. I jeszcze Kay! Mocno poobijany już jest jeden z naszych anty-, antyterrorystów. Biały dodatkowo gdzieś tam też obrywa. Killer w końcu teraz pojawia się, ale Markoś z pierwszym trafieniem. A tymczasem terroryści atakują prawdopodobnie bombsite B. Kay jeszcze znalazł Sergiza na dworze. Powoli Killer rotuje na bombsite B. Biały z kolejnym trafieniem, ale Toxic był w stanie się odwinąć. Sytuacja trzech na dwóch cały czas, jednak Aves w przewadze. Demku podchodził od rampy, dał, dostał informację, że jednak od drzwi pojawił się jeden z przeciwników. W międzyczasie jednak Kay wychodzi od drugich par drzwi. No i jedno trafienie wpada na jego konto, ale Kay teraz będzie musiał bronić chyba na jeden, chyba na raz. Zaufał w stu procentach Killarowi. Dorzucony smoke, zobaczmy jak to nie wszystko wyniknie. Trzy sekundy, Killer. Dobra, ja już rozumiem, dlaczego Kay Killarowi ufa. To może udałoby mu się zyskać jeszcze jedno trafienie. Wyrzucony flash przez terrorystę i Kay spokojnie wyeliminował swojego przeciwnika. czterech na trzech, Demku znaleziony, biały musi sobie poradzić, skończyły mu się kule w magazynku, potrzebuje pomocy. Killer w międzyczasie jeszcze do, do, dołącza do kolegi z drużyny. Wymiana fragów, ale to Kay e, w sytuacji jeden na jednego wygrywa Kay!
Sprawdźcie sobie shoty z tej transmisji, ale w międzyczasie skupmy się na tej rundzie, ponieważ Demku z pierwszym trafieniem. Killer jeszcze odpowiedział, odpowiedział Sensei zabija Markosia, Killer po raz kolejny zmienia broń, wybiega na niego Sensei, ale Killer w odpowiednim momencie wychyla się, Sensei jednak nie daje rady! Killer! osiem punktów H P, co z tego, skoro zabija snajpera? dziesięć do dziesięciu! Demku z kolejnym trafieniem, oj niedobrze to teraz wygląda. No i ta runda antyeko, znowu klątwa się pojawia. Biały sprawdza pozycję, Killer z kolejnym zabójstwem, Biały, zobaczmy, Biały czy jednak dwójka terrorystów e, będą defuzować. Biały ma zestaw rozbrajający, Sensei trafia swego przeciwnika, Sensei po raz drugi, czy Sensei przeskanuje? Jednak Biały wygrał tę rundę, całe szczęście! Słodki Boże! Sensei, co to było? Spokojnie grają. Killer cały czas z granatem zapalającym czeka. Czeka. Zauważmy, że dokładnie taka sama tendencja była e, na terenie, gdzie on czekał z tymi Polakami. Biały jednak to Markoś z pewnym trafieniem. Biały jeszcze dokłada kolejne zabójstwo, ale dwa trafienia na koncie Sergisa, jeszcze Sensei dokłada, ale MARKOŚ nadrabia całą sytuację! Psycho w końcu go zabija! Nawrot musi jednak rotować. Minuta piętnaście do końca rundy, a zobaczmy, że ośmiu zawodników już zostało wyeliminowanych. Psycho gdzieś tam jest zagubiony w smoku, Nawrot jednak go zauważa! Nie ma rotacji ze strony antyterrorystów. Czekamy na to, co zrobią Crazy. Miejmy nadzieję, że Nawrot też wejdzie na wyższy, na wyższy poziom. Kej po raz pierwszy, Kej po raz drugi, bomba pod jego nogami, smoke dorzucony, no i to jest chyba ostatnia runda. Biały także trafia, Nawrot odwraca się! Demku nie był w stanie wyeliminować swego przeciwnika, mimo tego, że Nawrot był odwrócony tylko bokiem. MARKOŚ! szesnaście do jedenastu!
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.